Witajcie, dzisiaj będzie film, jak powstała ta oto wiata. Film nie jest do końca profesjonalny, bo nie mieliśmy wszystkich narzędzi, też trzeba było to dość szybko zrobić. No, także nie jesteśmy też dekarzami zawodowymi, więc pokażemy Wam po prostu, w jaki sposób dość szybko zrobić taką oto wiatę, która jedną ścianą jest, po prostu jest dobudowana do budynku gospodarczego na gotowym, na gotowym fundamencie, bo jeśli chodzi o kotwy i resztę, to, to tata nam przygotował, my robiliśmy tylko, tylko tutaj później we trzech konstrukcje. No to co, to zapraszamy do oglądania. Witajcie. Dzisiaj pracujemy nie u nas w domu, tylko u mojego taty. I teraz co będziemy, co będziemy robić? Będziemy budować wiatę, która będzie tym dłuższym bokiem przylegać tutaj do tego budynku. Rodzice chcą sobie tutaj postawić taki stół z krzesłami, który w zasadzie już tam jest z tyłu przykryty planteką. I teraz co? Mamy sześć kotew. Kotwy są o wymiarach wewnętrznych sto czterdzieści, czyli czternaście centymetrów. Tutaj tata już część rzeczy przygotował, czyli te trzy słupy już mamy docięte na wymiar. Belka, na, belka, na której leżą krokwy, też już jest zamocowana. Musimy to podnieść, wstawić tutaj w te kotwy. Natomiast jeśli chodzi o tą stronę, jest dokładnie taka sama sytuacja, czyli pierwszy słupek tutaj, drugi, drugi słupek na środku tutaj w tym miejscu i trzeci, trzeci słupek tutaj. W zasadzie jeśli chodzi o słupy, też już mamy słupy gotowe. Yy, czyli co? Stawiamy jedną stronę, stawiamy drugą stronę, mocujemy tutaj śrubami do tych słupów. Oczywiście, ponieważ mamy ścianę, to, to te słupy razem z belką poprzeczną będą przykręcone, przykręcone do budynku. No i wtedy już tylko na górę krokwy, na krokwach łaty i będziemy mieć tutaj blachodachówkę. Teraz od razu, bo, bo zawsze o to pytacie, jaki wymiar jakich belek konstrukcyjnych. Wszystkie belki konstrukcyjne, słupy i belki poprzeczne czternaście na czternaście. Jeśli chodzi o krokwie, czternaście, czternaście na siedem. Rozstaw krokiew to już pokażemy Wam na górze. Rozpiętość wiaty orientacyjnie sześć na, na trzy i pół. Belkę poprzeczną już, już tata zrobił, przeszlifował, zaimpregnował. Są już wcięcia zrobione na słupy. Tu jest, tu jest ten element słupa, który wchodzi w tą belkę. To już mamy przygotowane, także bardzo duża część roboty jest już wykonana. Co teraz robimy? Teraz słupy mocujemy do kotew, następnie tą belkę wrzucamy na górę. To samo robimy z drugiej strony. Bardzo ważna rzecz przy takich pracach. Idealnie trzeba zmierzyć kąt prosty.
Kąt prosty, można to zrobić, najlepiej nie kombinować z żadnymi winklami i tak dalej, w sensie z żadnymi kątownikami, bo to jest dość ryzykowne, tylko po prostu wyznaczyć sobie z twierdzenia Pitagorasa, czyli na dłuższym boku wyznaczyć pięć metrów, a na krótszych bokach wyznaczyć trzy metry i cztery metry i wtedy, i wtedy przekątne takiego, takiej wiaty muszą się zgadzać idealnie. Jeśli przekątne zgadzają się idealnie, to znaczy, że, że wymiar jest dobry, dach będzie się zgadzał. Ok, z lekką pomocą tutaj traktora postawiliśmy tą konstrukcję w całości. Natomiast niekoniecznie to jest sposób najlepiej, najbardziej polecany. Łatwiej, jeśli jest mniej osób, to jest po prostu stawiać najpierw słupy, a potem belkę na górze, po prostu jest lżej. Jak sobie chcecie takie belki ustawić, no to niezbędne są te oto podpory, żeby, żeby najpierw ustawić poziom w jedną stronę, potem, przepraszam, pion w jedną stronę, potem pion w drugą stronę i jak już mamy całość ustabilizowaną, to teraz szykujemy, yy, zaraz ja Wam pokażę, jak to, jak to tutaj będziemy szykować z drugiej strony, no i będziemy przykręcać tamtą konstrukcję do ściany. Jak będziemy mieć trzy słupy i belkę poprzeczną na ścianie, to zostają nam do mocowania krokwie, łaty i pokrycie. Ok, najpierw wywierciliśmy tutaj takim frezem na, na grubość trzech centymetrów takie, takie wgłębienie. Później przewierciliśmy to przez drewno oraz w ścianie takim, takim oto frezem. Mamy już tam podkładkę, mamy śrubę włożoną i zaraz będziemy to przykręcać, tylko pokażę Wam jeszcze, jak będziemy to zaślepiać. O, takim, ta, takim oto kołkiem będziemy zaślepiać. Dobra, to przykręcamy.
Zastanawiać, dlaczego montujemy tutaj kotwy nad samymi oknami. Montujemy na, nad oknami je dlatego, ponieważ budynek jest z pustaka takiego betonowego i ten pustak żużlobetonowego i ten pustak jest słaby, natomiast nadproża nad oknami są lane z betonu i dlatego tutaj mocowaliśmy, bo to po prostu solidnie trzyma. Także są cztery kotwy u góry, po dwie kotwy na każdym słupie, także naprawdę powinno się to dobrze trzymać. Ok, teraz tylko szybciutko pokazujemy Wam, jak zmierzyć, czy krokwę mamy prawidłowo, prawidłowo zaciętą, czyli układamy ją na jednym końcu dachu. Teraz możemy ją przesunąć na środek, już nie będziemy Wam tego pokazywać, bo tu nie mamy za bardzo rusztowania, i potem na drugi koniec. I jeśli z wszystkich trzech stron yy, krokwa leży idealnie na belkach, to znaczy, że możemy krokwy ciąć według szablonu, wszystkie takie same. Tutaj po prawej stronie mamy szablon, a tu po lewej stronie mamy już przeniesione z tego szablonu nacięcie. I to samo mamy na drugim końcu. Tu mamy szablon, a tu mamy przeniesione nacięcie. Witajcie, zapomniałem dzisiaj od rana nagrywać, także już kilka krokiew mamy na górze. Sprawdziliśmy sobie przekątne, bo to jest bardzo ważne, mamy przekątne w porządku, tam mamy centymetr różnicy, to to jest, to jest dopuszczalne na takim dachu. I teraz tak, zostawiliśmy tutaj jeszcze miejsce na jedną, dlatego że mamy taką troszeczkę gorszą, którą chcemy dać jako drugą. Natomiast teraz montujemy wszystkie krokwie po kolei. Mamy już obciętą belkę po długości tutaj na końcu, tak samo tą, jak i tamtą. Krokwie skrajne mamy już przykręcone po to, żeby cała konstrukcja była sztywna. Montujemy wszystkie krokwie pozostałe. Następnie łaty. Jeśli chodzi o tutaj krokwie z długości pod pas podrynnowy, to będziemy sobie docinać na samym końcu, tak samo jak łaty po bokach. Ok, tutaj mamy już wszystkie krokwie z góry pomalowane. Tutaj mamy sznurek, o ten tutaj. Sznurek, który wyznacza nam cięcie, cięcie po prostu, jak się kończą krokwy. Tak jak widzicie, na każdej belce jest już wyznaczone poziomicą pion według sznurka. I teraz ten sznurek zdemontuję i obetnę piłą tarczową każdą z krokiew. Niestety mamy pilarkę tarczową, której brakuje pół centymetra dosłownie, żeby, żeby wystarczyła na całą krokiew, więc tnę pierwszy raz najpierw, najpierw tarczówką, a później docinam te pół centymetra szablastą. Jakby, jakby, jakby była piła, która by była pół centymetra więcej, to by udało się to zrobić za, za jednym razem. Czołową podrynnę zamontowaną, także od początku do końca jest już ona zamontowana, przy, przykręcona, całość jest zaimpregnowana i mamy już pocięte e, pasy tutaj membrany. E, to jest zwykły, zwykły budynek, który w żaden sposób nie będzie zamknięty, więc wystarczy nam jeden pas, jeden pas membrany, który będzie leżał jakby na krokwach, na to pójdą kontrłaty, łaty i dopiero blachodachówka. Jeśli chodzi o membranę, cięliśmy sobie ją z zapasem około trzydziestu centymetrów, Po to, żeby było miejsce na wywinięcie, ewentualnie jakieś krzywizny. Także teraz sobie zamontujemy membranę, później przybijemy kontrłaty, na to już łaty pod wymiar blachodachówki. No i będziemy mogli mieć już przykryte. Wczoraj tutaj jeszcze, zanim nam się pogoda zepsuła, udało nam się położyć dwie pierwsze warstwy membrany. Mamy już tutaj też kontrłaty. No i pierwsze cztery łaty już są na miejscu. My łaty przybijamy w ten sposób, że stosujemy takie przymiary. Takie. O długości trzydziestu centymetrów i układamy je na łacie i na, i na górze układamy następny przymiar. Ok, w zasadzie kończymy łaty. Tutaj została mi ostatnia sztuka. Te deski są tylko po to, żeby po nich chodzić. I później będziemy mogli przykręcać blachę. Pogoda dzisiaj była bardzo niesprzyjająca, ale udało nam się skończyć już. Cała blacha jest na miejscu. Obciąłem tutaj już na równo. Oczywiście obcinałem przed blachą. Czyli najpierw położyliśmy blachę, przymierzyliśmy. Następnie obciąłem wszystkie łaty. No i mimo ciężkiej pogody, deszcz padał dzisiaj już chyba z pięć razy, udało się, udało się dach przykryć. Tutaj już cały dach mamy przykryty blachą. Z tej strony mamy wiatrówkę gotową. Zaraz zejdę na dół, pokażę Wam pas podrynnowy i narynnowy. Natomiast tutaj mamy taką blacharkę, która jest od zewnątrz, na murze.
Yy, słuchajcie, my nie jesteśmy dekarzami, my robimy to powiedzmy półamatorsko, ale pokażę Wam taki patent, który od dekarzy podpatrzyłem. Jak robimy taką blachę na mur, to robimy ją w tym przekroju, płasko na murze i z takim lekkim, lekkim odgięciem u góry. Po co? Po to, żeby tutaj był silikon. Czyli montujemy na kołkach co dwadzieścia centymetrów tą blachę i tutaj w to oto odgięcie, widzicie je, tutaj jest to odgięcie, silikonujemy, za, za, dajemy silikon. My tu akurat w tym przypadku mamy dekarski bezbarwny, bo akurat bezbarwny taki był, ale tutaj tego nawet nikt nie widzi. Wyszło to bardzo ładnie, musimy tylko odkurzyć ten pył, który został po wierceniu kołków. I została nam jedna wiatróweczka i dach skończony. Dach mamy skończony, obróbki górne zrobione, wiatrownica jedna zrobiona, druga zrobiona, rynna zrobiona razem z pasem nadrynnowym. Także cały dach gotowy. Tak wygląda nasza wiata po ukończeniu. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!